Du, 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 du. Sharks never stop swimming. If they stop, they die. They keep on moving forward. Moi drodzy, to jest SHARK'uś, to jest oficjalna maskotka drugiego oficjalnego językowego sezonu ze Step by Step Kornel Paszkiewicz. Także SHARK'uś będzie z nami. SHARK'uś jest tak jakby symbolem tego, że cały czas idziemy do przodu i tak właśnie będziemy działać w drugim oficjalnym sezonie. We wtorki będę dla Was nagrywał Everyday English, tak jak dzisiaj. Króciutko, ku przypomnieniu, za nami cały pierwszy sezon, spontaniczny angielski, spontaneous English. Idziemy do przodu, za chwilkę powiem Wam, o czym dzisiaj będę mówił, natomiast dwa słówka. Jestem nad pięknym polskim morzem, temperatura około 5 stopni, leje, zimno. Także cudowne polskie morze, my kochamy to nasze polskie morze, bo jest takie polskie, ale ja tak się zastanawiam, o co tu w ogóle chodzi? Jedziesz na wakacje, ceny 400% i siedzisz, nie wiem, pod parasolem i tak dalej. Nieważne. Także teraz w korku stoję, jedziemy po nasze dzieciaczki z Niechorza do Pobierowa. Także nagrywam dla Was pierwszy oficjalny odcinek. W skrócie, dzisiaj bardzo prosta rzecz. Odmiana czasownika być, I'm, she's, he's, their, we're, your i tak dalej, to już znacie. Ale pamiętajcie, ci z Was, którzy ze mną rozpoczynają ten sezon, być może wrócą sobie do tyłu. Pamiętajcie, że u mnie zawsze jest kontekst, czyli o, to co mi się podoba w tym polskim morzu, to nasze polskie mewy. Seagulls, seagulls, czyli a seagull to jest mewa. I jest takie powiedzonko po angielsku: I'm as free as a bird. Jestem tak wolny jak ptak. Popatrzcie, jak fajnie i spontanicznie i do przodu można się uczyć. Wyobraźcie sobie, że ktoś się chce nauczyć nazw ptaków, tak? No bez sensu trochę, no ale okej. Weźmy sobie ptak, a bird. Mewa, a seagull. Orzeł, an eagle. Co tam jeszcze może być? Żaba? Haha, no dobra. O, mamy gołębia. Gołąb, a pigeon. Pigeon, nie? Mamy cztery ptaszki. I teraz zamiast się uczyć, pamiętajcie, ten odcinek nagrywam, żeby wam przypomnieć, pokazać, jak będziemy działać. Nie ma sensu się uczyć nazw ptaków, czyli a bird, a seagull, a pigeon, an eagle, tylko od razu wjeżdżamy. Jestem wolny jak ptak, I'm as free as a bird. I teraz w miejsce bird podstawiamy sobie na przykład gołębia. Trochę bez sensu, ale chodzi o taką zabawę językową. To ma być spontaniczne, sexy, dynamiczne. Czyli I'm as free as a pigeon. Jestem tak wolny jak orzeł. I'm as free as an eagle. Przy okazji patrzcie, przed ptakiem dajemy a, ale przed orłem dajemy an eagle. No i to jest taka zasada, że jak mamy samogłoskę, to mamy an eagle, na przykład an actor, jest? I właśnie patrzcie, ile rzeczy uczymy się na raz. Czyli patrzcie, I'm, odmiana, później as free as i teraz stawiamy tego ptaka, tak? Czyli I'm as free as a bird, I'm as free as a seagull, I'm as free as a pigeon, I'm as free as an eagle. I teraz zobaczcie, w miejsce I'm wstawiacie sobie she's. She's as free as a pigeon. Na przykład znowu on. He's as free as an eagle. Czyli uczymy się nazw ptaków, Przypominamy sobie odmianę czasownika być, to może być czas przeszły. I was, we were, o tym mówiłem w pierwszej części, jeszcze podczas koronawirusa i tak dalej. Nie będę, ktoś, kto chce sobie wrócić, to sobie będzie tak jakby odświeżał, idziemy do przodu cały czas. I teraz patrzcie, ok, ktoś powie, to po co mi ptaki? To jest tylko przykład, pamiętajcie, patrzcie, think outside the box, patrzcie szerzej, bądźcie kreatywni. Czyli na przykład w miejsce, ktoś, kto się piłką nożną interesuje, w piąteczki, w piątunie będę nagrywał Football English. Patrzcie, mówimy, jestem tak szybki jak Sterling. Czyli I'm as, w miejsce free stawiamy sobie teraz fast, I'm as fast as Sterling. Tak? Ktoś powie, on jest tak dobry jak Lewandowski. He's as good as Lewandowski. Czyli znowu w miejsce tego free, as free as a bird, można sobie zmienić. Ktoś się chce nauczyć, nie wiem, piłkarzy, szybkości, nie wiem, on jest tak wszechstronny jak Modric. He's as versatile as Modric. To już wskakujemy w takie bardziej specjalistyczne słownictwo versatile, wszechstronny zawodnik. I właśnie tak będziemy działać w językowym, oficjalnym drugim sezonie ze Step by Step Kornel Paszkiewicz. Wtoreczek, będzie jakiś skill, ja działam spontanicznie. Zobaczcie, zobaczyłem dzisiaj mewę. I saw a seagull and I thought about recording this film for you today. I tak zaczynamy, czyli ku przypomnieniu, każdy wtorek Everyday English, dzisiaj odmiana czasownika być, I'm z wyrażeniem as free as a bird, cztery ptaszki, a bird, a pigeon, an eagle, a seagull. No i o to właśnie chodzi, bawimy się językowo. Tylko wam jeszcze powiem, że pierwotnie miałem to z plaży nagrać, ale gdybym teraz nagrywał to z plaży, to już by mnie nie było, bo albo mnie wiatr porwał, albo byście nic nie słyszeli, ale to jest właśnie polskie wspaniałe morze. Pozdrowienia dla Rysia, mojego kolegi, trenera, który powiedział, ja jak przyjeżdżam na morze, to jest patelnia, 10 dni. Rysiuniu, naprawdę ci zazdroszczę, ja tak nie mogę trafić, nie wiem, o co tu chodzi, także bawimy się, rozwijamy się, trzymajcie się. I'm as happy as Kornel can be, okay? See you guys, bye bye.